Przychodzisz do domu z pracy, jesteś zdenerwowany i zirytowany, bo twój szef kazał ci robić za pracownika, który oczywiście dzisiaj nie przyszedł. Otwierasz lodówkę i robisz słynne polskie słowiańskie spaghetti. Obżerasz się tak bardzo, że zjadasz od razu całą patelnię. Później czujesz wyrzuty sumienia, bo to jednak nie jest najzdrowsza opcja. Albo jeszcze lepiej, na poprawę humoru zamawiasz sobie lody i polewę czekoladową. A ja powiem ci dokładnie, dlaczego akurat w tym momencie tak bardzo chciałeś się obżerać takim śmieciowym jedzeniem. Zacznijmy od tego, że skoro od dawna już wiemy, że fast foody i po prostu śmieciowe jedzenie jest tak szkodliwe dla naszego organizmu, to dlaczego nadal bardzo chcemy je jeść? Odpowiedź jest bardzo prosta i jest zapisana w naszej ewolucji, bo pomimo tego, że to jest rzeczywiście niezdrowe, te jedzenie ma bardzo dużo kalorii, małym wysiłkiem strawienia, przetworzenia i wchłonienia tych kalorii. Czyli po prostu ewolucyjnie bardziej nam się to opłaca. Im więcej czegoś zjemy, co ma bardzo dużo kalorii, no i jest bardzo łatwo strawne, no to tym lepiej dla nas, bo zostanie nam tych kalorii na takie czasy, gdy tych kalorii będziemy mieć o wiele mniej. Dlatego nasz mózg bardzo lubi jeść tego typu jedzenie. Drugim bardzo ważnym czynnikiem będzie stres, bo kiedy się stresujemy, to w naszych mięśniach rozkłada się glikogen, w naszych tłuszczach rozpadają się trójglicerydy i w białkach rozkładają się aminokwasy. I organizm chce podczas tego stresu sobie jakoś przywrócić te straty. Dlatego chcemy się objadać. I tak jak mówiłem, najlepiej to zrobić jedzeniem, które sprawia nam przyjemność, żeby dodatkowo złagodzić ten stres. A im dłuższy ten stres, to tym dłużej chcemy się objadać. Słabszy sen. Słabszy sen równoznaczny jest ze słabszą psychiką. No i im słabsza psychika, tym gorsze nasze będą wybory jedzeniowe. No i w naszym mózgu dochodzi do zwiększenia ilości greliny, czyli hormonu głodu. Teraz będzie raczej najważniejsza rzecz. Mniejsza objętość. Nasz mózg nie wie, ile co ma kalorii. Nie wie, że tłuszcze mają dużo kalorii i nie wie, że rośliny mają ich mało. Tylko zwraca uwagę na ich objętość. Dlatego na dietach, na przykład redukcji po prostu, Jemy bardzo dużo warzyw, które bardzo mało mają kalorii i bardzo dużą objętość. Możemy teoretycznie jeść na przykład na diecie keto, no ale to już jest inny mechanizm. Wróćmy może do tej objętości. Im bardziej objętościowy ten posiłek, no to tym dłużej będziemy nasyceni. No i nikt raczej się tu nie zdziwił. Ale no, tak jak mówiłem, duża objętość niekoniecznie oznacza równie dużo kalorii. To zależy, co jemy. No i no, te warzywa, owoce i inne tego typu jedzenie, które jest bardzo polecane, no ma dosyć większą objętość niż na przykład taki boczek, parówki i inne takie w miarę wysoko przetworzone jedzenie. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że podczas picia kawy może się zmniejszyć ilość głodu, bo po wypiciu takiej filiżanki kawy zwiększa się nam ilość adrenaliny, która zmniejsza apetyt. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o tej kofeinie i jak działa na nasz mózg, to odsyłam cię do tego materiału.